Witajcie, z tej strony Damian, V-Slot Polska. W dzisiejszym krótkim materiale chcę Wam pokazać, jak podłączyć krańcówki, właściwie jak je uruchomić, czyli włączyć i wyłączyć z poziomu oprogramowania openbuilds Control. Krańcówki, jak wiecie, umożliwiają nam między innymi wykorzystanie funkcji Home All, tak aby maszyna zjechała do swoich punktów zerowych pola roboczego. W pierwszej kolejności oczywiście musicie podłączyć przewód U S B do komputera od Blackboxa. W tym momencie, jak widzicie, pojawiło mi się połączenie. Klikam Connect i w momencie, kiedy komputer połączy się ze sterownikiem, przechodzimy do zakładki G R B L Settings, gdzie jak widzicie mamy ten suwak. Tutaj wracam jeszcze do pierwszego okna, żebyście mogli zobaczyć, że tutaj ta funkcja Home All jest wyłączona i nie ma możliwości, żeby maszyna zjechała do, do krańcówek, dlatego że z poziomu oprogramowania właśnie jest to zablokowanie, zablokowane przez to, że w ustawieniach jakby one są wyłączone. I tutaj mamy suwak, którego pozycję należy zmienić, aby te krańcówki z powrotem uruchomić. Kiedy zmienicie sobie pozycję suwaka, klikacie zapisz ustawienia, potwierdzamy je i w tym momencie, kiedy wrócimy sobie ponownie do zakładki Control, będziecie mogli wykorzystać funkcję Home All. Ja, ponieważ korzystam tutaj ze sterownika Blackbox, który nie jest podłączony do urządzenia, to za chwilę zobaczycie, pojawi się błąd, ponieważ no, o, w tym momencie tutaj rzeczywiście nie są podłączone żadne silniki, żadne krańcówki, jednak w waszym przypadku, jeżeli będziecie korzystali z Blackboxa podłączonego do maszyny, w tym momencie maszyna powinna zjechać do krańcówek, mm, czyli funkcja Home All została prawidłowo wykonana. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.